Hejka, hejka, z tej strony Lee. Dzisiaj będziemy grali w Dragon Nesta z Trułkiem. Zobaczymy, to znaczy wy zobaczycie, my już w to trochę graliśmy kiedyś tam. Teraz z tego co widziałem weszło kilka nowych postaci, z dwie, trzy. No i ogólnie zobaczymy gameplaya tego.
Sound resumed. Microphone activated.
Wchodzisz już?
Za chwilę.
Nie ma
No, debatuję nad, nad Diablo, no.
Nie ma chwili do stracenia.
Nie wiem, kto tak mówi.
Feloe Riven chyba. Bo mi już skaczą wombaty. Goblino psy. Mam bez dźwięku grę. To znaczy wyłączyłem sobie wcześniej.
Mnie wkurzał, to go wyciszyłem na zero i kitem grę.
Mnie też. O, widzę.
Nawet opcji. Nawet opcji nie zdążyłem.
W każdym razie od naszej ostatniej gry dodali jakiegoś super bossa czy coś w tym stylu.
A?
No nie wiem, w takiego smoka wielgachnego.
Pamiętasz te takie fajne, takie skaczące pieski za, za tak, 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 taką,
To są goblino psy zapewne.
za taką, taką stopką, strąbką i w ogóle pamiętam.
No wiem. Ja mam dwie postacie, Archerkę na ósmym i...
Tylko?
Co? No tylko właśnie.
No nic, nic, nic. Ja mam Paladyna na, czy tam Piesta na siedemnastym.
Może inne konto, bo ze Steama też inaczej to było, czy coś, czy coś w tym stylu. No w każdym...
A masz na siedemnastym coś?
Nie mam właśnie. Będzie trzeba stworzyć nową postać.
A no ty tak nie. No, ty, ty będziesz grał wachlarzami mimi, a ja sobie zagram asasyna nawet.
Zobaczymy sobie.
Kurde no i... Dobra, już się przestraszyłem. Bo mi wysta?
Ja se wło...
Warriora na dwunastym.
No, ja se włączyłem grę.
Aha!
Genialnie sobie włączyłem grę.
Aha.
Dobra, skaczące goblino psy.
Bo ty będziesz grał Kali, a ja będę sobie grał Asasyna.
Zobaczymy, może ja se pogram asasynem.
Może nie.
A ty magiem powietrza.
Może nie.
Albo obydwaj sobie zagramy tym czymś, asasynem. Ty sobie pójdziesz w inne drzewko, ja w inne.
Mm. Albo w te same.
Albo w te same. Nie no, dla ró...
Ale ja...
No.
Ja tak nie lubię. <laughs>
Dobra. Skipniemy sobie to. Wybuch wulkanu. Ej, nie było słychać. O, teraz jest. Yy, I tworzymy nową postać. To se skipniemy. Tego nie skipujemy. No w każdym razie przy wyborze postaci jest takie fajne T, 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 jak to się nazywa?
Mówię.
No, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klas. I później się dzielam na dwie.
Jakiegoś gunnera alchemika. Zobaczymy. Engineer i alchemik. Tu można sobie obejrzeć skille. Łapa fajna. Hmm, Krelik. Klerik. Albo krelikiem sobie zagram. Dzieli się na palka, takiego fajnego dość, silny jest. I priesta. Hmm. Archerka. Strzelec i kopacz. W skrócie. Ty już stworzyłeś postać?
Mhm. A kogo kim ty będziesz grał?
Ja, se... ja sobie obejrzę wszystkie po kolei.
No nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Wybierasz albo, albo, albo no nie, nie, nie.
O co chwilkę jeszcze. Jeszcze mi zostały trzy do obejrzenia. Sorker, Elementalist i... Arcanist. Coś tam. Kaj. Hmm. Ją sobie przyjrzymy. Mag wiatru albo cienia, w każdym razie ten dancer, nowa postać. Znaczy nowa jak nowa. Kai. Pisze tu gdzieś, jaka to jest postać. Czyli Assassin. Tak trochę dziwny ten asasyn jest taki, według mnie. Dobra, my sobie tą postać wybierzemy. Kai. Create. Całkiem fajnie wygląda.
Dobra, zrobiłeś sobie postać?
Myślę nad nickname'em.
A jaką sobie zrobiłeś?
No, tam co ty radziłeś.
Czy ty musisz mówić tak dwuznacznie? Tą co ty? Dopiero potem mówi, rodziłeś.
Radziłeś.
Mogłeś wcześniej tak ten, że tam co ty rodziłeś, a nie takie spacje i w ogóle no. Ja pierdzielę.
No, szybko, szybko. Masz trzy sekundy. trzy, dwa, jeden, zero już.
To co musisz mi nick wymyślić? Masz, frajer.
Witold zero zero jeden.
Dla bohaterki. To ja już... No nie, jeszcze hasło. S- sekretne hasło.
Jakie hasło? Ja nie mam. Próbuj jeden, dwa, trzy, cztery. <laughs> Albo zero, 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 zero. Dobra, to ja sobie już kliknę start.
Mam już. Channel, który...
O, czekaj, bo ja też muszę hasło.
Błahahaha. Pierwszy.
Channel pierwszy.
No, tam będzie ci pisało. Pierwszy level od jeden do dziewięciu.
Jednego do dziewiątego. Questy z Diablo dwa będą na serwerze.
Jakie questy?
Questy. Znaczy to dobrze, znaczy nazwę.
Zabij z pompy ileś tam razy webshotem?
Nie. Zabij krwawą rolicę.
Aha.
<laughs>
I jak to będzie wyglądało?
Nie wiem. To się naprawi. Nie wiem jak, ale to się naprawi.
A będzie zabij rzeźnika?
Nie.
Jakiś wątek fabuły. O, tutorial mam. Papaj, papaj.
Zapewne. O ile mi się gra nie skryszyła, dobra.
Eja.
Biegnie moja...
To jest genialne, jak to się zwie.
Nie moja.
Yy, wywalili na sam środek i nic nie mogłem praktycznie robić, jak na mnie potworki lazły. Jaki ty masz ten filmik? Raczej tom, tutka?
No jak jakaś gościara gościa ratuje i ten gostek sobie tak stoi i się patrzy. I ma strzały.
A lokacja tak jakby?
O ja. O to ja, ja go biję. To żelas jakiś. A nie, nie biję, bo on we mnie wszedł. I znikł.
No panie, po co mi się tu pojawiasz?
Ty też tak mówisz?
Co? Nie mam jakąś spaloną wiochę. I później po zabiciu kolesi
O to no. Bije. O, jak się dziwnie chodzi, o skacze, o.
geniusz.
A ja jestem w jakimś klanie. O, bije z pięści. Albo nie. Jak się spiera?
Tutek F. Później ci to wytłumaczą. Ale to jest tak wytłumaczone.
Skąd wiedziałeś?
Lipny tutek. Jestem w mieście, bo już to przylazłem.
A to ja mam skilla.
No masz skillę jeden trzy.
Użyję jednego skilla, ale użyję przepraszam.
Ah, thanks for your help earlier.
Jak mam z tobą pogadać? O, Q.
Spacja. Aha. Ha, tam już gadasz.
Aha.
Please take care of yourself.
O. Ja czekam na ciebie. Fajnie ta postać wygląda.
A nie wiemy, czy będziemy w tym samym. W jakim mieście jesteś?
A właśnie. Na jakimś zadupiu.
Leśnym?
A ty w jakim?
Prarira.
Prairie Town?
Tak.
No to jesteśmy chyba w tych samych.
Jaki masz nick?
R, I, K, I, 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 K.
Gdzie ty jesteś, jak ci nie ma? Który masz channel? Chodź. Nie jestem na trzecim. Wytyfy.
O, wytyfy.
Dobra, zmieniłem na, zmieniłem na pierwszy.
No okej. O, widzę cię. O, też fajnie wygląda twoja postać.
Jak cię mam dodać do znajomych, kurde?
No, myszkę sobie włącz na kontrol.
No, no wiem, ale może trzeba kliknąć o.
Wracam ponownie.
Microphone muted.
Dobra.
Przecież sodem, ja pierdzielę.
Microphone sound resumed.
Co my tu mamy? N.
No ten podstawowy tutorial taki, wiesz. Spacja, żeby skakać.
No to ja nie mam go. To ja już zrobiłem to pierwsze.
O? Właśnie miałeś ten taki tutorial, żeby iść najpierw sodem, potem myszką, potem zabić goblinka jednego.
No, już miałem to. Czy tam trzech?
Teraz?
Nie, wcześniej. Na samym początku.
A to, to wcześniej też ja miałem trzech, ale to nie jest taki ten.
No to ja już m-, nie wiem, ja to zrobiłem po prostu, mam dalej. Chyba że mam po prostu przez teleport przejść do Wild Forest. Wild Forest. Popatrzymy sobie na skille. Całkiem dużo ich jest.
Ja mam shurikena.
Fajnie.
Już koniec. O, skrzynię muszę otworzyć. Daj mi ten potion, ja chcę już wiedzieć. Ale. O. O.
<sighs>
Czemu ty jesteś fioletowy i masz jakieś... Jaką ty skrzynkę rzucałeś?
Nie wiem, ty też jesteś fioletowy. Yy, wlazłeś do tego, do mojego party?
Bo ty... Nie zaproś może.
O, jesteśmy.
Dobra, gdzie mam iść?
Teleport.
Ja mam iść do Shadow, nie do nich.
Jak do Shadow.
Do Shadow Forest.
No to ja niestety tu mam iść.
Nie, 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 mówię, nie mi to wywiałeś swoją głowę.
Niemiły jesteś.
Wiem. Może to jest gdzieś Shadow Forest. Tak, tam jest Shadow Forest.
No. Jaki poziom? A nie da się wyższego.
Poziom w kij.
Normal. Kampi się.
Rose, where can she be?
Panie, nie jąkaj się. Ale fajnie, jestem postacią dystansową. Traf sobie.
To jest drift, to dlatego.
Też mam coś podobnego do twojego shurikena. Mam cios z półobrotu. Yy, gdzie tu są myszki ustawienia, wiesz może?
Escape, Control Settings.
O.
To to jest Smart Move, kurde. Dobra, zwiększyłem. Nie? To da się na padzie?
Na Xboxie się da na pewno.
Czekaj, ja chcę spróbować po napadzie.
Fajnie będzie się grało na pewno. Ty masz kurczaka w tym, w nickname'ie. <laughs> Ja też.
Aż mnie...
Ale ona stęka. Wybacz.
Czekaj, zobaczę, co się dzieje z panem. Pewnie się instaluje gdzie czy coś. Generalnie chcę zobaczyć, czy działa.
Możesz później to zobaczyć. Nie ma czasu do stracenia. Ła! Jak go grzmotnę zaraz. To my sobie popatrzymy. Nie mogę popatrzeć skilli.
Mogę chodzić do przodu i do tyłu, czekaj. To co ja muszę niby default, da się default? Nie da się.
Chodź, chodź. Zrobisz sobie to w następnej lokacji. Znaczy no, w następnym tym.
Czekaj.
Ruchy klucho.
Jak się skill używa? Czekaj.
Control.
Dobra, jak ja mam skill użyć. Halo. Halo. Nie wiem, jak ja mam skilli użyć.
No nie wiem, może przytrzymaj ten tylny przycisk i użyj X-a. O, tu będzie boss. O, chwila.
Ale, ale jedzie. Użyłem skilla. O, następnego użyłem uniki. O. No panie, wstawaj, jak się wstaje. Dobra.
<laughs>
Kurde, nie wiem, jak się turla, muszę ogarnąć.
Jak cię odrzuciło.
On coś powiedział?
Yy, wracaj do podziemia, mój brzydki brzydalu.
A jest progres, używam już skilli. Nie wiem jeszcze jak... Dobra.
Co?
Nic, teraz dobra, czekaj, muszę ogarnąć, jak się zbiera. O, będę się zbiera.
Sektor clear.
Tym się skacze.
Jej, level up.
Co dostałeś? Jaką rangę?
A.
Proszę. Dobra, to niech będzie trzy. Vito! Mogliśmy na odwrót.
Dostałbym jakimś pierścień do ataku, jak fajnie by było.
Ja też. Aha, tym się turla, tym się atakuje, tym się skacze, a tym co się robi? O, prawy atak, a pierwszy ten. Okay.
Okej.
Tym się podnosi, tym się nic nie robi, tym się nic nie robi, tym się nic nie robi. Dobra. Czy jak użyję tego, to mam pewnie skill. A ten? Ten? Pewnie dalszy skill, a ten?
Ciekawe, jak daleko może moja postać atakować. Jak się wchodziło?
A pogadałeś z nim?
Z nim? Z duchem.
No, nie wiem, jak ja mam pogadać. O, dobra.
No na kół musisz.
No, na kół, dzięki.
<laughs> F dwanaście.
No. A z tym
Jeszcze na koniec takie krótkie podsumowanie. Mogę powiedzieć, że się grało fajnie. Grafikę sami widzieliście. Była na najwyższych, ale no, taka sobie jest. Yy, gra się całkiem fajnie, bo to jest M M O R P G, ale tak jakby, no, poza itemkami masz wpływ na walkę, że musisz się odsunąć w danym momencie. I to jest takie bardziej żywe. Walka jest taka wybuchowa. Z wulkanem fajnie to współgrało. Mm, no, nie nudzi się tak szybko. Jest inna troszkę niż w tych zwykłych M M O. Yy, co jeszcze na koniec? Mówiłem to, że podzieliłem filmiki. Będziecie mieli dwie części tego. Trochę dłużej. Yy, prawdopodobnie nam kręcę z wyższym poziomem, bo trzynasty poziom to tak nie ma do tego, co będzie później. Yy, hmm. No, jeszcze powiem to, że my mieliśmy wszystkie potwory praktycznie na jedno uderzenie. To nie ma się co do późniejszej gry, bo na pewno walka z bossem trwa dłużej, z pięć minut, dziesięć. Yy, i trzeba unikać ich, jego ataków. I to nie jest takie proste. Na początku gra jest prosta. Mieliśmy poziom normalny, później jest wyższy hard i coraz niżej i niżej. Te niższe poziomy są naprawdę trudne. Żeby złożyć potworka, to trzeba trochę się namęczyć, trochę pounikać czasem jego uderzeń. No, gra się fajnie w tą grę. Tylko. No, to na razie, dziękuję za oglądanie.